No tak, to nasza wina, zbieraczy, że przez wprowadzony system kaucyjny wszystkie napoje w puszkach i butelkach podrożało, a my się cieszymy. Bo taki właśnie komentarz dostałem, że wszystko drożeje, a my, barany, się cieszymy, że możemy sobie zebrać butelki i puszki kaucyjne. No słuchajcie, hit sezonu, można tak powiedzieć. A ja w tych, jak widzicie, bardzo śnieżnych okolicznościach przyrody wybrałem się na taki rekonesans, czy w śniegu coś świeżego nie będzie zalegało. O, jest masakryczna zima. <laughs> No i, i przebijać się przez te hałdy śniegu jest ciężko. No ale dla spaceru i przewietrzenia głowy mówię, przejdę się swoimi ścieżkami, o ile to ścieżki można nazwać, i poszukam, czy coś wpadnie do torby. Mam nadzieję, że tak. No ale najważniejszy dzisiaj jest spacer, bo po ostatnich dniach, gdzie naprawdę intensywnie padało, przyszło trochę mrozu. Trochę w nocy minus dwanaście u mnie było. Teraz wyszło słoneczko i naprawdę aż przyjemnie wyjść. No i tak se połażę, gdzie będę mógł oczywiście dojść. No i zobaczymy, czy coś w śniegu będzie leżało. No dobra, mam już pierwsze znajdy w torbie. Pięć sztuk, niekaucyjne. Ale jak widzicie, jestem bez chwytaka, bo zgubiłem. Tak, w tych ostatnich śnieżnych poszukiwaniach we wiatach gdzieś musiałem ten chwytak podziać. Może wpadł mi w śnieg albo coś. No i nie ma. Szukałem w aucie, przeszukałem całe auto, a no chwytak mały nie jest. No niestety, ale będę miał nowy. Muszę zamówić. I zamówię sobie bardzo fajny chwytak, wam pokażę. Polskiej firmy. No ale to jeszcze chwilka. Jak się ze wszystkim ogarnę i do mnie przyjedzie, to na pewno wam zaprezentuję. Jest bardzo ciekawa konstrukcja. A tu leży puszka, więc się po nią schylę. Jest kolejna. A tu plastikowa butelka sobie leży, ale to zapewne nie będzie wyrób kaucyjny, więc wrzucę go do kosza. Ją do kosza. Dobra, przelecę się tutaj wśród tych... O, tam za przystankiem widzę jedną. Dobra, idę do kosza, to wrzucę i przelecę się na drugą stronę. No i dobra, obleciałem sobie tak krótko, bo inaczej się nie da te swoje włości. Mam tu parę sztuk, chyba z osiem. O, a tu coś już ze śniegu wystaje.
Papierosek obok, puszeczka po sprajcie. No i ta nawet jest kaucyjna, chyba pierwsza dzisiaj. A do torby. Na razie, tak jak widzicie, nie kompresuję, bo na tym śniegu, lodzie wręcz ciężko. To wszystko ogarnę w warsztacie. Wsiadam do odkopanej osy. Lecę na drugą stronę, jak się uda gdzieś tam zatrzymać, bo parkingi, zobaczcie jak wyglądają. No jest masakra. I zobaczę, przelecę się jeszcze, a muszę podjechać do jednego sklepu, do drugiego. Także akurat gdzieś tam po drodze może jakaś pucha wpadnie. O, nie lubię zimy, ale dzisiaj jest nawet przyjemnie. No słuchajcie, jechałem właśnie do sklepu. No i tak się rozglądałem po tych zaśnieżonych poboczach. No ale coś tutaj kątem oka zauważyłem. Zatrzymałem się w zatoczce pod blokiem. A tu zobaczcie, co tu jest. Cała reklamowa puszek po kasztelanie. Zaraz spojrzę, ale jeszcze nie kaucyjne. No ale to nic, ale jest cała pucha. Śmieci te z wierzchu wyrzucam od razu do kosza tutaj, bo są jakieś folie. O, jeszcze jedna. Dobra, widać, że ktoś popielniczki z tego robił, ale o. I tak. No i widzicie, jaki strzał. O, do kompresji. No i dobra. <laughs> To mi się podoba. I teraz sobie wyobraźcie, że te puszki będą kaucyjne już niedługo. I w tej reklamówce jest no, z piętnaście sztuk powiedzmy, tak mi się wydaje. I co? Nie warto tego podnieść? Nie warto tego zabrać? siedem pięćdziesiąt. Ale jakby ktoś piątkę, czy nawet dwójkę, czy nawet pięćdziesiąt groszy na chodniku zobaczył, to by na pewno się po to schylił. A takie puszki to już nie, bo to przecież ha, lump, menel, albo że wstyd, albo że to nasza wina, że zbieramy, to dlatego te kaucje wprowadzili i teraz już będzie tylko drożej. No, takie jest właśnie pojęcie. No dobra, podjechałem pod swoje dino. Wejdę na szybkie zakupy, a przy okazji zapytam, czy już coś wiedzą odnośnie przyjmowania butelek i puszek kaucyjnych. Jak to u nich wygląda i czy w ogóle już wygląda. I blikiem, jeśli mogę.
szesnaście dwadzieścia osiem.
A czy już te butelki kaucyjne to przyjmujecie z powrotem?
Powinny.
Tak, czyli tu przy kasie można oddawać. <clears throat> Okej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Sześć, tak? Razem sześć, tak.
Miłego dnia, do widzenia. No dobra, przy kasie można oddawać. Pani stwierdziła, że tak przyjmują. Czyli trzeba będzie podrzucić parę sztuk w najbliższym czasie. A w drodze powrotnej ze sklepu jeszcze podjechałem na drugą stronę naszej stacji P K P. Bo byłem tam, o tam byłem, a teraz jestem tu. <laughs> No i tu zobaczymy, czy coś w śniegu utknęło. Chociaż parkingi niepoodśnieżane w ogóle, wam powiem, nic. Tam trochę zepchnięte, gdzie byłem wcześniej. A tutaj dramat, masakra, <laughs> miejscówka na jeden samochód. No ale śniegu, jak widać, napadało okrutnie dużo, więc nie ma się co dziwić, że te miejsca są na końcu priorytetów. No ale jak widać jest ciężko, ale jest i puszka wbita w śnieg. Spójrzmy na nią. No nie, no te po formówach to jeszcze nie widziałem kaucyjnej. O, no i tak z tym śniegiem to chyba zostaniemy na długo. No mamy, co mamy dzisiaj? Środę? Chyba środa jest. <laughs> Już się gubię przez te dni wolne. No to w sobotę ma znowu dopadać. Masakra. Zobaczcie, jak tu się chodzi pod wiaduktem troszkę. O, tam coś widzę. Dobra, idę. Tutaj, gdzie wiadukt tak jakby robi naturalne zadaszenie. No to śniegu mało. Ale tu widziałem jakąś butlę i puchę. Zobaczcie. Jest coś, jest. Jest Tiger Cactus. Sprawdźmy, czy Tigery też już... E, nie. Ten bezkaucyjny. Do torby. A butla też bezkaucyjna. Wrzucę do kosza. Że ją chwyciłem, to już ją wezmę. Idę tam za ten winkiel, bo tam zawsze, zawsze coś jest. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Coś widać już różowego. Także ze śniegiem zostaniemy na długi, długi czas. No ale cóż, taki mamy klimat, tak? Tak to się mówi. No taki mamy klimat. Jest coś zgniecionego, frugo. Ale frugo też jeszcze bez oznaczenia. No dobra, zapomniałem o tej drugiej stronie. A, zobaczcie tam. O, tam widać takie czarne. A tutaj widzę białe. Jest białe. Białe tyskie do torby. No a tam troszkę dalej od ścieżki. No, widzę dwie sztuki. No to idziemy. Po kolana, patrzcie.
Jestem. Kolejny tigerek. I Energy Max. Okej. O, patrzcie. W moim śladzie znalazło się kuflowe. Ale to ta nie nasza kaucja. No ja wam powiem, że jak te śniegi stopnieją, to będzie ciekawie. O! Dobra, jeszcze tą butlę muszę wrzucić do śmietnika. I chyba czas lecieć na bazę. No to jestem na bazie, ale dnia następnego i słuchajcie, tak przymroziło, bo jest minus czternaście. A jeśli chodzi o zbiory, no to tę torbę zbieraliśmy razem, a te trzy małe to efekt mojej drogi do pracy i z pracy. Także w tym śniegu jednak udaje się coś znaleźć. Nieźle. No dobra, teraz to wszystko posegreguję, co trzeba pokompresuję, no i krótko podsumuję, a dodatkowo też wpiszę na tablicę to, co odzyskałem z Aldiego, no i oczywiście zasilę słoik. Okej, za robotę się biorę, no i zaraz widzimy się na krótkim podsumowaniu. Okej, najpierw wpisuję to, co odzyskałem z Aldiego, dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt i od razu zasilam słoik. I to mamy załatwione. I od razu szybkie dzisiejsze podliczenie. dwanaście opakowań kaucyjnych, czyli sześć złotych. No i puszki niekaucyjne skompresowane o wadze kilograma czterystu czterech gramów, liczone po pięć złotych, to siedem złotych i dwa grosze. Jakby nie patrzył, to trzynaście złotych podniesione podczas zwykłego spaceru. No i teraz sto takich spacerów. Dla mnie bomba, ale przecież to moja wina i wasza wina. I się cieszymy, że wszystko drożeje, bo podnosimy to z ziemi. No cóż, trudno.